Cześć, witam Cię serdecznie. Zapraszam Cię dziś na małą próbkę tego, co możesz znaleźć na platformie zlive.pl. Będzie to krótka tabata, 4 minuty intensywnego wysiłku, 8 rund, 20 sekund pracy i 10 sekund odpoczynku. Pamiętaj, że musisz się najpierw rozgrzać. Wykonaj standardową rozgrzewkę, gdzie rozgrzejesz wszystkie mięśnie oraz stawy. A my od razu zaczynamy. Dwa ćwiczenia, tak? Zegar już odmierza. Pierwsze ćwiczenie. Sięgasz nisko do podłogi i starasz się pracować jak najszybciej. Go, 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 go. Mocna praca, jeśli możesz, sięgnij do podłogi. Jeśli jesteś osobą początkującą, zamieniaj nogi bez skoków. A ja lecę. Plecy proste, brzuch napięty. Sięgaj do podłogi. Pięknie. Podczas przerwy maszeruj. Drugie ćwiczenie. Ustaw się w pozycji przysiadu i puls 4 razy. Raz, dwa, trzy. Pierwsza wersja dla początkujących. Druga wersja. Wyskoki 2 w górę. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Góra, góra. Raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie. Pierwsza runda za nami, maszeruj. Przerwa się kończy. Wracamy do pierwszego ćwiczenia. I go. Hop, hop. Jak najszybciej, jak najszybciej. Hop. Wyobraź sobie, że coś podnosisz z podłogi, wtedy praca ramion będzie bardziej efektywna. Hop. I ostatnie. Świetnie. Drugie ćwiczenie. Trzymaj się dzielnie. 2, 1, 4, puls. Kolana masz nad stopami i wyskok. 4 puls i wyskok. I wyskok. Hop. 4 puls. Super. Marsz. Brzuch napięty, plecy proste. Spokojnie oddychaj, nawet jeśli już czujesz zmęczenie. I lecimy. Trzecia runda.
Jeszcze, jeszcze. Pięknie. Maszeruj. Drugie ćwiczenie. Pozycja do przysiadu. I 4 pulsy. Wersja dla początkujących i dla wariatów. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Miękko ziemię. Miękko ląduj. Pięknie. I ostatni raz, słuchajcie. 2, 1, lecimy. Wyobraź sobie, że podnosisz coś z ziemi. Łokieć blisko ciała, góra. Plecy proste, brzuch spięty. Jeszcze trochę. Dasz radę do końca, ciśnij mocno jak najszybciej. Rewelacja. Brzuch napięty, klatka otwarta, plecy proste, poślad spięty i 4 puls. I góra. Lądujesz na ugiętych nogach. I góra. I raz, dwa, trzy, cztery, góra. Oderwij się od ziemi. Nie rezygnuj. Jeszcze. Przepięknie. To była krótka Tabata, 4 minuty intensywnego wysiłku. My takich zajęć na naszej platformie mamy dużo więcej. Tego typu zajęcia są w pełnym wymiarze czasu, czyli 45 minut treningu, 50 minut treningu. Zapraszam Cię serdecznie na stronę www.z-live.pl. Do zobaczenia!